Tyszowce. Malownicze miasteczko na południowym wschodzie Polski, słynące z wielu miejscowych tradycji, legend i barwnej historii. Jeszcze przed wojną było wielokulturowe. Mieszkali tu obok chrześcijan Żydzi i prawosławni. To właśnie w tym miasteczku toczy się akcja jednego z opowiadań Isaaca Bashevisa Singera, Ostatni demon.
Mieszkam na poddaszu w Tyszowcach i żyję dzięki książce z opowiastkami w jidysz. Pozostałości sprzed wielkiej katastrofy.
A owszem, tak, byli targi, byli. Tak targuj tam, tam, tam było, targi byli, sprzedawali konie, krowy, wszystko takie.
To tutaj teraz, gdzie targowica jest, to gdzie teraz targ jest. Wie pani, to tylko był jeden dzień w środę, wyznaczona środa. To była jedna środa tylko. Tak jak teraz w środę, tylko to tak zostało już od dawna dawności. W Tyszowcach mieszkam to już od, od urodzenia. Od urodzenia.
Lat osiemdziesiąt pięć. W Tyszowcach moi rodzice, dziadkowi tutaj mieszkali, przykładowo, rodzice, całe życie już w Tyszowcach jesteśmy.
Tyszowce są zapomnianą przez Boga mieściną. Adam nie wdepnął tutaj nawet po to, żeby się wysikać. Miasteczko jest tak małe, że kiedy przejeżdża przez nie fura i koń jest na rynku, to tylne koła fury sięgają rogatek. Tyszowce toną w błocie od Sukot aż do Tisza B'Av.
Ostatni demon Singera patrzył na Tyszowce w osobliwy sposób. Czy właśnie takie było przedwojenne miasteczko?
No wie pani, były ładne Tyszowce, tylko że były drewniane. Tutaj, gdzie ten skwerek jest, to, to, to były same budynki stałe. I to były właściwie żydowskie domy.
Czyli coś było, że cztery Żydy tam mieli sklepy, takie, że trochę byli większe sklepy takie mieli. Drewniane budynki, a sklepy byli większe trochę takie, że sprzedawali wszystkie. Najwięcej sklepów to Żydy mieli.
I to były trzy narodowości: Polacy, Ukraińcy i Żydzi. Ja sobie tak, wie pani, przypominam dobrze, ja tak nie pamiętam, bo ile to, ale właśnie tutaj gdzieś stała ona, tu gdzie ten, co pani Tucka ma sklep, tu jak ten magazyn, jak się zaraz jedzie, przejdzie te greble i po lewej stronie. To tu była ta synagoga. A Ukraińcy to, to zamieszkiwali więcej tu na Zamłyniu, na Dębinie. Bo stamtąd, co ja pochodzę, ulica Kościelna, to tam nie było ani jednej rodziny, ani żydowskiej, ani ukraińskiej.
Jak wie, wie pani, takie duże były te koła, takie te z blachy, takie, trzy takie, dwie mniejszych, a jedna taka duża była. O, ja tam nawet poszedł i chodziłem czasem.
Proszę, to jest, to jest to taka, o, tak wyglądała. Jak, jak plebania jest. I zaraz za plebanią, jak się idzie na, na cmentarz grobalny, to tam jeszcze takie znaki są, te rosną te kasztany, duże drzewa, to tam właśnie w tym miejscu była cerkiew. Ale tu była nie tylko jedna, bo gdzieś tutaj i na Zamłyniu była jedna, i na Dębinie jeszcze tam były, i na Klątwach.
I te, a tu wszystkie domy takie byli drewniane i słomą nakryte byli. Słomą. Tak grubo słoma była.
To ulice takie były, były błota, wody, były kładki, to takie były zamiast chodników, to deski były pokładzione, jeziora normalnie, <laughs> to był bagna, to takie były Tyszowce.
Językoznawcy wiążą nazwę miasta z imieniem Tymoteusza, którego zdrobnienie na ziemiach wschodniej Polski i na Rusi brzmiało Tysz lub Tisz. Nazwy zakończone na owce, spotykane na ziemiach wschodniej Polski, na Rusi, Bułgarii i na Słowacczyźnie wskazują na czyjąś własność.
Wydawałoby się więc, że Tyszowce to po prostu gród Tysza.
Wie pani, no to jest po tych tyszowiakach. <laughs> One faktycznie powinny się nazywać tuszewce, bo to były, to właściwie tak było, ale tak zrobili jakoś, że Tyszowce. Ale to powinno nazywać się tuszewce, bo to było bardzo dużo szewców i tuszewce. <laughs> Przez to nazywają się Tyszowce, po tych butach tyszowieckich.
To druga chałupa szewce byli. Buty szyli. Tyszowiaki, wie pani? Nie, pani nie widziała takich butów jeszcze.
Ojciec był szewcem, szył buty i wozili do Zamościa, do Lwowa końmi na, na jarmarki, sprzedawali tam buty.
Buty tyszowiaki były szyte ze, ze skóry wołowej. Krowy, byki, takie cielęta były też. I z większej skóry wychodziło więcej butów. I taką skórę trzeba było, żeby zanurzyć w wapnie, żeby z niej sierść mogła, wapno spala sierść i wtedy dopiero można było dalej wyprawiać. I właśnie takimi, takim sprzętem były te skóry z wapna wyjmowane. I taką skórę było takie urządzenie, to nazywało, nazywa się strych. Resztki wapna i sierści były ze skóry skartane. Skórę trzeba było wypłukać i później dopiero resztki sierści jeszcze usunąć takim specjalnym narzędziem. Włoś, nazywał się włośnik albo kosa. I taką skórę już opłukaną trzeba było później garbować w korze dębowej. Do rozdrobnienia kory dębowej służyło tamto urządzenie. To się nazywa stępa. To jest tak urządzenie, no, taka rekonstrukcja do pokazywania, jak to kiedyś wyglądało. Stary jest tylko sam ten drąg, to stępa cała, to ono już ma prawie sto lat. I po rozdrobnieniu kory to było w takim, nazywał się przekadek, taka duża beczka o średnicy stu pięćdziesięciu centymetrów. I tam były te skóry wkładane, przysypywane korą dębową. No, moczone, to trwało kilka tygodni. No i później taka właśnie wychodziła skóra wyprawiona. Taki groszek, ona była później wyginana. I z jednej skó-, z jednej skóry wychodziły cztery pary butów. To było szyte, wszystko było ręcznie. No to jest na lewą stronę, wszystko było szyte na lewą stronę, a później wywracane i było, wychodziły takie buty.
To jest yy, no, na wrzecionie, to nazywa się wrzeciono. Robiło się dratew jako igła. Tu się zaprawiało, ja się rozdzierało na cztery części.
I tu wprawiało się, ja ślepy już nie widzę dobrze. O, i ono było w ten sposób. To yy, no, sierść z dzika. I to wkładało się tędy i na dwie strony ciągnęło się.
No, te buty były szyte jeszcze już w latach powojennych. Jeszcze w latach pięćdziesiątych troszkę niektórzy szyli, tak na własne potrzeby. Ale to wszystko już było zastąpione butami gumowymi, gumofilce weszły, już, już były wygodniejsze i tańsze niż uszycie takich butów. Te buty były drogie stosunkowo do, do zasobności obywateli w tamtych czasach.
Jak długo tu tkwię? Całą wieczność plus jedną środę.
Równie stara jest tu tradycja wylewania świec. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku szlachta polska pod wodzą hetmana wielkiego koronnego Stanisława Rewery Potockiego i hetmana polnego Stanisława Lanckorońskiego zawiązała Konfederację Tyszowiecką w obronie praw króla Jana Kazimierza przeciwko Szwedom. To wówczas, jak głosi legenda, Szwedzi podarowali tyszowianom świece. Dziś świece wylewane są raz na kilka lat i towarzyszą tyszowianom przy świętach i ważnych okazjach.
W osiemdziesiątym ósmym roku to były lane tutaj w dzwonnicy.
Nie, w osiemdziesiątym trzecim.
Trzy.
W ósmym Mietka Żukowskiego.
Bo w niedzielę kończyliśmy. To muszę lać, było gorąco tydzień czasu.
W dole, w jakimś wysokim pomieszczeniu, żeby można było sześć metrów zawiesić.
W stodole.
Postawcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Początek tych świec był na Jurdyce. Tam był drewniany kościół. Szwedzi chcieli wysadzić w powietrze. No ale nie mogli, nie, nie mieli podejścia, jak to zrobić. No i wyleli takie dwie świece i w środek włożyli materiał wybuchowy. Niby oni się mieli palić i dojść do tego i miało wybuchnąć i ten kościółek miał zniknąć z powierzchni ziemi. Ale te świece się nie chciało zapalić.
Później y, jakaś kobieta prawdopodobnie podsłuchała, mówi, że tam w środku jest materiał wybuchowy. Połamali te świece, faktycznie okazało się, że był materiał wybuchowy. I od tamtej chwili, od tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku te świece już były lane.
Wosk produkują pszczoły. Pszczelarze wytapiają wosk, no i kupujemy od nich na potrzeby świec. Wosk roztapiamy w, tak, w takim parniku. No, wosk przy sześćdziesięciu stopniach już jest płynny. Ale tak grzejemy, żeby nie miał więcej niż sto stopni, bo wtedy jak jest mocno ciepły, to spływa. Musi być ciepło, nie za gorąco, żeby wosk polewany po świecy nie zastygał za szybko, bo wtedy będzie nierówna świeca, będą takie sęki na niej. A jak jest ciepło, wosk jest płynny, wtedy gładko spływa, jest gładka świeca. No i wygląda tak jak po przycięciu, wygląda tak jak drzewo rośnie, z taki słoje ma. No tutaj nawet widać takie, takie płatki z jednej strony. Każda warstwa to jest jedno polanie woskiem.
Myśmy całe życie leli. A, a oprócz nas, to jeszcze nasi rodzice, wie pani, bo to tyle lat już, to nasi rodzice jeszcze kiedyś leli. Był szewcy, kowali, kuśmierze różańcowe i te małe świece każdemu coś się rozdaje. Każdy miał swoje świece, lał i rozdawał ludziom przykładowo. I żeby nie pomylić, to każdy robił, ten robił jedne dziurki, ten, ten jeden, ten dwie, ten trzy, żeby każdy cech, każdy miał swoje ten. Ja te małe świece dwadzieścia lat, teraz to może dwa lat, że nie leję, lałem takim patrolem, leliśmy świece, jakie były bracikiem jeszcze, to myśmy leli świece te małe. A tu się wyliła, tu wyliła, tu jest, tu jest, jest. O, tu wylewam, tu wylewam. Bo te młode, to, te młode nie wylewali jeszcze, to wszystko takiego wylewało.
A wie pani, używane są jakaś największa uroczystość. Na przykład Boże Ciało jest, jakieś msze takie y, patriotyczne, kiedy historyczne, jak jakaś jest historia jakaś, no teraz na odpust to jest odpust szóstego.
Więc po lewej stronie jak się wejdzie, to się, tam jest skrzynka i tam jest małe świece i duży kieliszek.
Jutro już będą nosić, o jutro będą nosić.
Jest, teraz to wylało się.
No wie pani, pewno, że się z czasem się zmieniły, bo już, już tych domków nie ma pod strzechą. Już tych takich stodół nie ma pod strzechą, już to jest tylko ponakrywane. Wioska już niepodobna do dawniejszej, bo już teraz i budowa i murowane to wszystko, to na pewno się zmieniło.
Cmentarz jest pusty, nie ma nawet wychodka. Idę do łaźni rytualnej, ale nie dochodzi stamtąd ani jeden dźwięk. Siadam na najwyższej ławce, spoglądam w dół na kamień, na który co piątek leje się z wiadra wody i zaczynam się zastanawiać.
Dziś już nie ma śladów po sąsiadach innych wyznań. Synagogę i cerkiew zniszczono. Nie ma żydowskich kupców, mykwy, domów nauki, podobnie jak nie ma błotnistych ulic przedwojennych Tyszowiec. O obecności przedwojennych mieszkańców w milczeniu przypominają prawosławne nagrobki na cmentarzu i pozostałości po żydowskim kirkucie. Miasteczko zmieniło się, ale jego mieszkańcy pamiętają, pielęgnują tradycje i dumni są z tego, z czego Tyszowce słynęły i nadal słyną.